Jest 8 rano. My naszykowaliśmy się na wyjazd, ale musimy poczekać, bo zaskoczył nas poranny deszcz. 15 minut minęło i już jest po deszczu. Wsiadamy w samochód i wyruszamy. I jeszcze teraz jedno ujęcie Baby Beach. Tutaj świetnie ją widać, a pomiędzy plażą a nami pełno kaktusów. Jesteśmy teraz nad oceanem, w miejscu zwanym Cerro Colorado i za chwilę będziemy szukać naturalnego mostu. Podobno tutaj gdzieś jest. Stanęliśmy sobie tutaj przy ulicy i kupiliśmy świeżutkie kokosy.
A powiem, że ciężko znaleźć tutaj kokosa. Pyszne, słodkie.
Pan tutaj bezpośrednio nacina, rozłupuje. Za chwilę jeszcze postaramy się zdobyć koprę. Pan nam właśnie rozłupuje kokosa. Niestety jeden jest pusty, ale w drugim trochę kopry będziemy mieli.
Dokładnie, bo nie w każdym jest kopra.
Nie w każdym jest woda też. Można i tak trafić.
Mamy.
I właśnie mamy koprę. Ilona będzie zachwycona. <laughs>
Nie ma nic lepszego.
Tankujemy paliwo i okazało się, żeby zatankować, najpierw trzeba iść zanieść dowód, a potem tankować. A teraz idę po mój dowód i zapłacić. Na dzisiejszy lunch Ilona przygotowała rybkę smażoną. Kupiliśmy ją gdzieś na mieście. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Nazwy tej ryby nie pamiętam. Wygląda dosyć soczyście. No, taka masłowa, taka tłuściejsza. Była od razu z przyprawami. Ta moja jest chyba na słodko. U Ilony jest wersja z innymi przyprawami. Ryba jest ta sama, ale przyprawy są chyba ostrzejsze. Generalnie super. Jest już późne popołudnie, a my jedziemy w kierunku naturalnego mostu, tutaj od strony Atlantyku.
Teraz taką drogą przez kaktusy, taką szutrową drogą, jedziemy w kierunku basenu naturalnego.
No i nie pojedziemy dalej. Droga zrobiła się strasznie dziurawa, nasz samochód nie da rady. Możemy popodziwiać tylko piękny krajobraz.
Nie udało nam się dojechać do basenów naturalnych, ale po drodze jeszcze tutaj dojrzeliśmy takie formacje skalne. No i teraz spróbujemy tutaj wejść na nie.
Dokładnie, może uda nam się wejść, bo <laughs> ja już miałam kolca w stopie.
Ilona łazi gdzieś po krzakach, tu pełno kaktusów i jej się wbił taki kolec przez podeszwę.
Ale już jest moja stopa uratowana, także możemy wspinać się teraz po skałkach.
Spróbujemy.
No, tu pod tymi głazami, chodź.
Już idę.
Hello.
Hello.
Znowu myślałam, że koniec ścieżki to już jest wszystko, że na szczyt nie dojdziemy, ale właśnie trzeba zdjąć okulary, jak się nie widzi, bo się robi ciemno, trzeba wejść tam w te skały. To ja może... Nie, ty idziesz pierwszy, okej.
Ja idę pierwszy. Tym razem ja. Nie wiem, żebym stąd wyszedł.
Uwaga na głowę.
Się robi ciasno, tu jakiś nade mną głaz wisi.
Nie, myślałam, że nie topisz.
Nie, nie toperza jeszcze nie widziałem. Idziemy dalej. I woda.
Woda.
Wlazłem. Tu są ścieżki dalej poprowadzone. Aha, jesteśmy gdzieś w środku.
Ale ładnie.
Koniec ścieżki? Nie, tam na dół jeszcze idzie.
No i tak jestem lekko w szoku, bo mieliśmy wejść na sam szczyt tych skałek, a ta ścieżka jakoś dziwnie zaprowadziła nas w dół. Nie wiem.
Tu jakieś uschnięte drzewa, a tutaj są te główne skały. I myśleliśmy, że będziemy gdzieś tam do góry. Wracamy się i zobaczymy, czy nie było innego przejścia. Wróciliśmy tam, gdzie wchodziliśmy. No i chyba tam, gdzie Ilona stoi, to jest najwyższy wierzchołek, jaki można tutaj zdobyć. Reszta to jest spacer pomiędzy rozrzuconymi głazami. Przynajmniej tak nam się wydaje. Później to jeszcze sprawdzimy.
Jesteśmy już tutaj kilka dni i powiem, że jestem w szoku, że... Nie, jestem. Byłam w szoku, że oni tutaj nic nie hodują. Nie widziałam żadnych warzyw, owoców. Ale teraz się nie dziwię, bo spójrzcie na tą ziemię. Ta ziemia to jest po prostu taki żwir. Także nie wyobrażam sobie, żeby w tym coś urosło.
No jedyne, co tutaj rośnie, to kaktusy i takie iglaste, cierniowe drzewka. Mają takie ciernie, które <laughs> na własnej stopie odczuła Ilona.
Kolację dzisiaj jemy na naszym tarasie. Przygotowałam ryż z krewetkami, do tego ogórek, ja oczywiście awokado, bo nie mogę bez niego żyć. A Rafałowi tak ociupinkę przemyciłam. Zobaczymy.
<laughs> Będę próbował, ale przypuszczam, że takiego takeawaya to nigdzie tutaj na mieście nie zjem. Ryż, krewetka świeża. Pierwsze miejsce. Genialne.
No, dziękuję bardzo.
Dzisiejszego dnia zebraliśmy się wcześnie i jedziemy na plantację aloesu. Po drodze weszliśmy tutaj do kościoła. Jest niedziela i kościół wyjątkowo jest otwarty. I jak zawsze na Karaibach przepiękny dach.
Ja tak sobie usiadłam tutaj w tej ławce i zaciekawiło mnie, że mają takie filce. I to jest podkładka pod kolana, żeby nie bolało.
Bardzo pomysłowe i przydatne.
Bardzo pomysłowe, dokładnie. Bo jednak tutaj jest się na gołe nogi i tak na tym drewnie to trochę kolana bolą. Przy kościele też jest cmentarz. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają ich groby. Przyjechaliśmy już na miejsce, tam zaraz dołączymy do grupy, bo rozpoczęła się prezentacja. Jest tutaj darmowy przewodnik, który oprowadza po plantacji i po fabryce aloesu.
Rashes, mosquito bites, cuts and wounds. And then what is mostly known for? I mean, the amount of people we get to do it. We have teams of, we have 4 teams, but we probably only harvest once a week.
A tak wyglądają całe pola tutaj aloesu.
We have 4 teams. As soon as you cut it, it will start to drip out by itself.
It drips right up.
He just cleaned it off with the.
I'm just basically cleaning it off to show you guys a little bit better, but once you cut it, you just start dripping out by itself. All right? Okay, now, of course, we don't work with this yellow sap anymore. We do not make or produce the aloe hearts simply because of synthetics. Okay, as soon as it got introduced to the world, it slowly took the demand over for that yellow sap. So what we did is we stopped producing the yellow sap completely, and then we started to focus on the gel that's inside of the leaf. Okay, let me show you guys the gel we're going to be extracting today as well. Let me just take a look at my hand. So this is the gel we're going to be extracting today, all right? No. It will stay alive.
Ilona próbuje w dotyku aloesa.
The only thing that will keep on doing is basically will give us some babies around it.
Ale jest taki ten, śliski, gładki,
Taki
Okay, it will
zobacz.
glucik, nie?
just come out, but once it reaches to a fully grown plant, it will stop growing.
Galareta. Możesz się nasmarować. Za free.
Depends on how you grow it, ma'am. See this, guys? Come a little bit closer for me.
Weszliśmy teraz do fabryki, działającej fabryki aloesu.
We're going to start the stream right over here.
I tutaj jest jakaś linia produkcyjna.
Okay. Now, first off, ladies and gentlemen, everyone, welcome to the factory, guys.
Wycieczka jest darmowa i pan tutaj oprowadza.
You can see we have, I guess,
Jak widzicie, linie produkcyjne stoją, bo dzisiaj jest niedziela.
see everybody got caught up in the video. The tubes, if you guys take a look at machine number F4 for me, that is the only automatic tube filling machine that we have. Gentlemen, the second collection that we're going to talk about is called the Island Remedy Line.
Po zakończonym oprowadzaniu po fabryce oczywiście jest sklepik z produktami.
Tak, i wszystkie produkty są właśnie tutaj z tego aloesu.
Wydaje mi się, że jest dobra cena i na pewno sobie coś kupimy. Ja chcę...
No Ilona już wybrała.
Tak, ja już wybrałam. Filtr 50, też z aloesem. Później jeszcze krem do twarzy, pomadka, wszystko z aloesu, wszystko z filtrami.
Tylko jedynym naszym ograniczeniem jest to, że podróżujemy z bagażem podręcznym i musi być do 100 ml.
Dokładnie, a tutaj jeszcze patrzę, jest mililitrów, 100, 177 ml, jest świetna cena. Filtr 30 albo 50, ale my nie zabierzemy.
Nie damy rady, bo nie będziemy kupować... Dobra.
Co ja jeszcze się pytałam? Można kupić przez stronę holenderską i sprowadzić sobie do Polski z Holandii.
Bo oni mają stronę europejską i stronę amerykańską, bo to jednak większość klientów jest ze Stanów. Zakupy już zrobiliśmy. Ilona koszyczek ma zapakowany tym, co się dało. A ja wyjmuję kartę kredytową. Po ulicach Aruby jeżdżą też takie kolorowe busy. Idziemy deptakiem wzdłuż morza i Ilona wypatrzyła na drzewie pelikana. W ogóle się nas nie boi. Zajmuje się swoimi sprawami.
Dzisiejszy lunch jemy sobie nad morzem. Ja na stojąco, Rafał będzie siedział. A mamy... Pudełko przywiozłam z domu. Mamy kurczaka z warzywami i z ryżem. Oczywiście spróbuję. Dobre. Powiem, że wyborne.
A ja wam tutaj pokażę tą plażę. To właściwie nie jest plaża, tylko takie urwisko małe z koralowców.
Zaparkowaliśmy samochód przed naszym hotelem. Już Wam pokazuję ten hotel. Ilona się śmieje. No bo to oczywiście nie jest nasz hotel. A my tu stoimy, bo idziemy zobaczyć, co słychać w mieście wieczorem.
Ale hotel wygląda pięknie.
Idziemy teraz deptakiem i tutaj zaraz przy strefie hotelowej pełno jest barów, jakichś restauracji. Piękny napis Aruba. Ilona, pokaż się na tle Aruby. Jest i Ilona. A my idziemy dalej. Są też oczywiście sklepiki z błyskotkami. A tuż obok Aruba Aloe, czyli produkty z tej wytwórni, w której już byliśmy i którą Wam też pokazaliśmy. Kończymy nasz spacer tutaj po strefie hotelowej. Tutaj jest takie małe miasteczko przy tych dużych luksusowych hotelach. Pełno barów, pełno luksusowych sklepów. Jest też trochę takich sklepów z typową chińszczyzną. Na pewno warto tutaj przyjść i spędzić miły wieczór.
Na dzisiejszą kolację mamy sałatkę krabową. Co w niej jest? Warzywa, sałata. Ja dołożyłam awokado, no i przepyszne kraby. A na deser ja mam jogurt z papają, a Rafał z mango. Przepyszne.
Idziemy tutaj między budkami i zauważyłem iguanę.
Ostatni dzień na Arubie spędzamy w tej cudownej wodzie. Bardzo Wam polecamy tą wyspę.